Robiąc coś fajnego dla siebie, można też pomóc innym.
Bardzo mi się podobało, mam nową dziarkę, jest super.
Mega duża satysfakcja.
I'm on the move, I'm going up. I'm a man on a mission with no missions and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love.
Witajcie, kochani. Dzisiaj jesteśmy na 10. edycji Charytatywnego Walk in Day'a. Przyjechało dzisiaj do nas około 40 tatuatorów. Zaraz sobie zobaczycie, co się tego dnia działo.
They gon' choose, you know who they choose. Want it, I got it. Kick the door down, we are not knocking. You a dollar bill up in my pocket. I can't see the future and it's looking like profit.
Przygotowania do tego wydarzenia zaczęliśmy już w październiku. Przyjechało bardzo dużo tatuatorów, w których jest to już któraś edycja z rzędu. Także na dobrą sprawę są tutaj nasi sami znajomi przyjaciele.
Cześć, nazywam się Fiszu Tattoo. Przyjechałem tutaj do Torunia razem z całą ekipą Mint Lemon. Jesteśmy z Poznania. No jest świetna atmosfera, świetni ludzie, tylko cieszyć się tym dniem i z niego korzystać.
Cześć, jestem Adrian. Przyjechałem z Krakowa. To jest moje pierwsze tego typu wydarzenie. Chciałem wziąć udział z racji tego, że po pierwsze jest to spotkanie branżowe, no i oczywiście, jeżeli można pomóc, to myślę, że warto.
Cześć, mam na imię Radek, jestem organizatorem festiwalu tatuażu w Krakowie Tattoo Fest. Mam kilka studii tatuażu w Polsce, w Gdańsku i w Krakowie. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Myślę, że to najlepszy Walk in Day, najlepsze wydarzenie charytatywne w świecie tatuażu. I to, co robi tutaj Piotrek, ogromny szacun, idea wspaniała i tatuatorzy, którzy tu się pojawili w tym roku. Jestem zachwycony i będę na pewno tu przyjeżdżał przez kolejne lata.
To jest moja bodajże czwarta edycja. Miejsce i sam event jest przepiękną sprawą. Wielu ludzi zaangażowanych w tą akcję. Cieszę się, że mogę być częścią tego miejsca. Miałem tą okazję i to szczęście, że dzisiejszy tatuaż mi robił Sławek z Tattoo.pl. Legenda tak naprawdę tatuażu, więc mega duża satysfakcja.
Jestem pierwszy raz, uważam, że jest to świetna akcja, w której robiąc coś fajnego dla siebie, można też pomóc innym.
Jestem tu pierwszy raz, bardzo mi się podobało, mam nową dziarkę, jest super. I wrócę.
Cześć, nazywam się Patryk Hilton, przyjechałem z Bydgoszczy i to jest chyba moja czwarta edycja, tak mi się wydaje. Tym razem zrobiłem 3 tatuaże i mam nadzieję, że w następnym roku widzimy się również w Dworze Artusa. Nara!